Siemano koniaro i koniarzu! Dzisiaj jest oczywiście kolejna aktualizacja, a między innymi mamy nowy szlak żaru, który sobie przejrzymy. Pojawił się nowy kod na aż sześćdziesiąt Star Coins oraz przeanalizujemy sobie wszystkie siedem maści mułów, które czekają nas już za tydzień. Ale oczywiście zanim do tego wszystkiego przejdziemy, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to user pięć trzy osiem P dziewięć, Wojciech Zaczek oraz Ponytail Palomino. Jeśli chcesz mieć możliwość pojawienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Dodatkowo, jeśli zasubskrybujesz i klikniesz w dzwoneczek, będziesz mieć możliwość wygrać dziesięć tysięcy Star Coins, gdy dobijemy do trzydziestu tysięcy subskrypcji, a już mało nam zostało, kochani. Oczywiście dziękuję wszystkim moim wspierającym, którzy właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć, wziąć udział w jakimś odcinku, bądź dołączyć do mojego klubu w Star Stable, to pamiętaj, żeby wesprzeć kanał. Na dole masz przycisk wesprzyj oraz link w opisie. Dobra, jak widzicie, jestem na McQueenie. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, no jestem w Chłodnicy Górskiej, jak widzicie, <laughs> ale tak naprawdę zaraz sobie zmienię ten shader, bo trochę mi prześwietla mojego izabelowatego McQueena, więc y, będę sobie musiała zmienić. O, tak lepiej, aż mniej od razu razi w oczy, Jezus Maria. Dobra, mamy nową drogę pioniera oczywiście, kochani. Pewnie jak wiecie, jest to Ember, czyli no Ember to jest właściwie taki płomień, no ale to przetłumaczyli to na żar, więc też spoko. I co my tu mamy? Mamy w ogóle takie fajne kolorki pomarańczowe, podoba mi się to. Odbieramy punkty codzienne, mamy taki kapelutek. Ogólnie oglądałam w spoilerach te rzeczy, ale przypomnijmy je sobie. Mamy tutaj żółty zestaw, buty oczywiście się nie... A, sorry za ziewanie. Nie podobają, ale bluzka jak najbardziej nice. Bardzo mi się podoba, że będziemy mieć słoje mądrości i ta biżuteria jest genialna. Jestem mega fanką tej biżuterii, naprawdę. Fajna złota, takie rozpoczynające lato, kolczyki słońce. W ogóle droga pioniera będzie trwała do czwartego czerwca, więc mamy sporo czasu. Sukienka, znaczy spódnica, nie lubię za bardzo spódnic, ale pomarańczowa, piękna, piękny kolorek. Sukienka słońce też jest jak najbardziej fajna. Mamy spodnie, o, mamy tutaj więcej niż jeden zestaw, to na pewno. Piękne okularki, znowu piękna biżuteria. No i ten wianek, kochani, ten wianek jest O P. Ten wianek jest po prostu on top. Ja go muszę mieć, więc muszę przejść całą drogę pioniera, więc oczywiście będziemy sobie wszystkie tutaj rzeczy robić. Ja wam najbardziej polecam robić wyścigi tutaj w Valedale, bo nie dość, że to wam dodaje do drogi pioniera, to jeszcze zdobywacie świetliki, a świetliki, jak wiemy z mojego filmu tutaj, jak się wzbogacić, bardzo dużo mogą wam dać szylingów, a jak nie, to i tak wam się przydadzą do tej reputacji, jeśli nie macie jeszcze zrobionej tutaj w Valedale. Więc wydaje mi się, że to jak najbardziej są takie podstawowe wyścigi, które codziennie powinniście robić, czyli tak jak ten tutaj, tak jak ten tam, odbierać sobie z tych koni, z tej reputacji, co one tutaj chodzą, nie wszyscy to mają, ale ogólnie polecam wam właśnie w głuchych lasach to zrobić. Ja sobie kilka tutaj wyścigów pojadę i w międzyczasie Omówimy sobie troszeczkę te muły, no bo nie żeby coś, ale to jest jedyne, co dzisiaj dodali do aktualizacji, chyba że w Moorland jest jakaś jeszcze rzecz, ale to sobie ją sprawdzę zaraz, jeśli chodzi o ten bonusowy sklep dla Star Ridera. Ale ja już dodałam shortsa kilka dni temu, ale w sumie na takim ogólnym filmiku jeszcze nie omawiałam. Wydaje mi się, że wszystkie maści, które będą mułów, my już znamy tak naprawdę, bo samo S S O nam to zaspoilerowało. No i przede wszystkim mamy na pewno muła, który jest... Dobra, stop kochani, bo dziesięć minut po tym, jak nagrałam tą aktualizację, to C C Creations wrzuciła właśnie nowy spoiler mułów, więc mamy już dokładne wszystkie maści. To, co mówiłam wcześniej, po prostu pójdzie w niepamięć i teraz nagram na nowo moją reakcję po prostu na te wszystkie maści, ponieważ pojawiły się nowe maści, których nie było na tej stronie, które pokazało S S O. Mamy spoiler oczywiście, do którego będziecie mieć link w opisie. No i mamy naszego muła, który sobie, no, idzie na spokojnie do przodu. Jest to siwy myszaty, więc oczywiście omówimy sobie również ich wszystkie maści. Jeśli chodzi o chód, to jak widzimy, nie trzepotają tymi uszami. Te trzepotanie uszami to będzie specjalna animacja. Jeśli chodzi o stop, to stop jest bardzo podobny do American Paint Horse'ów albo po prostu Criollo. Wydaje mi się, że to akurat jest skopiowane stricte z Criollo. No i co? Te nasze brykanie, kochani, to jest nic innego jak po prostu dębowanie, czyli wydaje mi się, że to będzie coś w tym stylu, że nasz muł jest mułem, czyli nie do końca zawsze jest posłuszny, dlatego nie chce mu się dębować i zaczyna brykać. Wydaje mi się, że jest to bardzo fajne. Dodatkowa animacja jakaś inna, więc spoko. Skok jest taki zwyczajny, bez szału, ale jak najbardziej poprawny. Mamy specjalny chód i to jest właśnie nasze machanie uszami, tak jak już mówiłam w poprzednich filmikach. Kolejna specjalna animacja to również to, co omawiałam ostatnio, czyli jest to nasze y, mulenie. Pewnie będą krzyczeć te muły, chociaż nie wiem, zobaczymy. Przytulanie jest mega, mega słodkie. Chciałabym tutaj zwrócić uwagę, że ten muł po prostu jest mega słodki, że on opiera tak tą głowę na naszych ramionach. No i mamy pierwszą maść, czyli gniada podpalana. Jest ona jedna z takich zwyczajniejszych, ma fajne zeberkowe nóżki, ale jest to maść, którą widzieliśmy już na blogu Star Stable. No i będzie to kolor, który będzie do zakupu w Forcie Pinta. Chociaż dziwne, bo wydaje mi się, że teraz oni nie dają tych maści dodatkowych w Forcie Pinta, tylko do Moorland, więc możliwe, że tu jest pomyłka. Drugi kolor to jest Tarant i to ten z odmianką taką mniejszą, tarantowatą. Jeśli chodzi tutaj o pyszczek i oczywiście tyłek, czyli derkę. Tego również już znamy ze spoilerów poprzednich. No i mamy pierwszego nowego, którego jeszcze nie widzieliśmy. Ja po prostu jak go zobaczyłam, to mam takie, o mój Boże, jakby shut up and take my money, co nie? On jest cudowny, mega mi się podoba i kurde, chyba jednak kupię więcej tych mułów niż jednego bądź dwa, bo ta maść naprawdę skradła moje serce. Zobaczmy sobie jeszcze, jakie one będą miały fryzury. Na pewno irokez, koreczki, łysina, no i warkoczyki, no i znowu irokez i koreczki. Dobra, czyli nic specjalnego dla nich nie będzie.
Mamy kolejny kolor, czyli jasny kasztan. On jest bardzo podobny do Haflingerów. No i o tym właśnie chciałam wam powiedzieć również w tym filmie, zanim zaczęłam nagrywać to, że S S O dodało na swojego Instagrama krótki filmik, gdzie muły się ganiają właściwie z innymi końmi. Właściwie jeden muł z innymi końmi. No i to pokazuje, że właśnie muły może nie są najszybsze ani najsprawniejsze, ale dają dużo fanu. No i tutaj wam się wyświetla ten klip. Właśnie chciałam wam powiedzieć w tym filmie, że to już jest potwierdzone, że będzie jasny kasztan, no ale teraz już wyszedł filmik u C C Creations, więc to już wiemy na pewno, że to będzie. Mamy kolejny kolor, który mega podobny jest właśnie do tego taranta, który był dwa konie wcześniej, ale on jest cały taki tarantowaty, on dosłownie jest cały w kropy i ten mi się mega podoba. Kojarzy mi się z koniem Pippi Langstrumpf albo jakimś cyrkowym koniem i kurde, nie za bardzo mi się aż tak podoba wizualnie ta maść, ale jest taka śmieszna, że nie wiem, czy jej po prostu nie kupię z racji tego, że jest taka unikatowa. No i mamy siwuska, kochani. Siwusek również będzie taki klasyczny, ładny, jabłkowity. Tego się nie spodziewałam, że taka szlachetna, ładna maść będzie na mule, ale bardzo fajnie. Może nie jest ona moja jedna z ulubionych, ale ciekawy wybór. No i mamy myszę. Mysze są śliczne, oczywiście. O nim już wiemy, bo też był na spoilerach na tym blogu Star Stable. No i mamy właśnie Błanego, który był na plakacie, o ile mnie pamięć nie myli, to właśnie ten był na plakacie. Bądź jeleniego, bo właśnie mi się myli jelenia z błaną, bo jedna z nich ma pasek właśnie na grzbiecie, a jedna nie. I nie wiem, czy jelenia, czy błana, ale możliwe, że to jest właśnie błana. Jeśli chodzi o ich rozmiar, to są takie średnie, raczej są tymi mniejszymi końmi, ale raczej jako konie. Wiadomo, że to nie są konie, tylko muły, tylko mówię tak wzrostowo, że bardziej przypominają takie średnio niskie konie. No i tak się prezentują nasze muły, a my już wracamy do Flatter z przeszłości. Już za tydzień będziemy mogli kupić te piękne muły, które będą na farmie Steve'a, więc jest to taki teren, który no jest dość łatwo dostępny i według mnie to jest właśnie bardzo fajne, bo nawet jeśli ktoś ma niski level, to będzie mógł je kupić, więc żeby nie przegapić, to oczywiście zasubskrybujcie kanał. No i kochani, jeszcze dodatkowo chciałabym serdecznie was zaprosić na event Hoppy Horse'owy, taki ala kawaliada dla Hoppy Horse'ów i nie tylko, który organizuję w Radomiu i odbędzie on się siódmego czerwca. Kochani, jeśli chcecie być na bieżąco z zapisami i wszystkimi innymi informacjami, to zapraszam was bardzo serdecznie do obserwowania TricoCup, bo tak się nazywa nasz event, na Instagramie oraz na Facebooku. Tam na pewno będą wszystkie linki potrzebne do zapisów oraz już niedługo ruszy nasza strona z regulaminem, z harmonogramem i właśnie z zawodami, na które będziecie mogli się zapisać. Mam nadzieję, że się spotkamy, ponieważ Ja będę na tym evencie cały dzień, będziecie mogli mieć możliwość zrobienia ze mną fotki, pogadania troszeczkę. Między innymi też będę sędziować w skokach przez przeszkody, więc na pewno jeśli się zapiszecie, to wasz przejazd zobaczę. Poza tym mamy zaplanowane kilka gier i zabaw, więc na pewno nie będziecie się nudzić, kochani. No i dodatkowo oczywiście będziecie mogli kupić tam moje wszystkie Hobby Horsy, które zrobiłam. Jeśli nie widzieliście, jakie Hobby Horsy zrobiłam, to oczywiście tutaj macie playlistę do Hobby Horse'ów. Każdego Hobby Horse'a nagrywam, jak go szyję, jak go robię. No i już niedługo również na naszej stronie na Instagramie TricoCup będzie udostępniony cennik tych Hobby Horse'ów, ile one będą właśnie kosztować. No i kochani, jest konkurs. Jest konkurs, który musimy no- rozstrzygnąć na Instagramie. Podawaliście już na Instagramie kilka propozycji, ale chciałabym bardzo serdecznie was poprosić, żebyście również tutaj podawali imię dla naszego trikoramowego Hobby Horse'a. Wydaje mi się, że za tydzień bądź dwa rozstrzygniemy, ale piszcie swoje propozycje, jak go mamy nazwać. Jeśli nie widzieliście właśnie, jak wygląda nasza maskotka trikoramowy Hobby Horse, który również wykonała, który będzie na wypożyczenie. Jeśli ktoś nie ma swojego Hobby Horse'a, to będzie mógł go wypożyczyć właśnie na tym evencie i wziąć udział mimo właśnie braku swojego Hobby Horse'a. No i chcemy rozstrzygnąć w końcu, jakie to będzie imię, więc piszcie swoje propozycje. Jeśli się zgadzacie z jakąś propozycją kogoś w komentarzu, to oczywiście dajcie lajka, zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu waszą propozycję na jego imię. Tutaj wam się wyświetla zdjęcie, jeśli go jeszcze nie widzieliście. Raczej to jest Ogierek, ale w sumie jeszcze nie wiem, jeśli będzie fajne imię dla klaczy, to też to rozważymy, więc piszcie śmiało wszystkie propozycje, jakie wam przyjdą na myśl. Może być nawet kilka propozycji od jednej osoby. No i co? Mam nadzieję, że się będziemy tam widzieć i oczywiście obserwujcie TricoCup na Instagramie oraz na Facebooku. Dobra, w międzyczasie, kochani, wbiłam sobie już drugi level. Jest to proszek podróżniczy. W sumie zapomniałam, co on już tak naprawdę daje. Intrygujące połączenie roślin pochodzących w rośliny... Umożliwia podróż na ogromne odległości. Czyli to jest jakby teleport? Działa tylko wtedy, gdy wezwanie może do ciebie dotrzeć, a do tego najlepiej nie używać proszków w pomieszczeniach. Szczerze, ja nigdy tego nie używałam. A, można się tepać bez tepajki. Ej, dobra, to jest fajne. Nigdy tego nie używałam, widzowie, nigdy. Myślałam, że to jest po prostu niepotrzebne. No i okej, rozumiem, to jest fajne. Jeśli nie masz się podwózki, jeśli się nie ma Star Ridera, to się nie dostaje też podwózek, więc to jest akurat fajne. I co, kochani? I to było chyba wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszą aktualizację, więc mało jest trochę tych rzeczy. No i jeszcze wybrałam się oczywiście do sklepu bonusowego i jak widzicie, mamy między innymi nowe siodło w sklepie bonusowym i ja jeszcze musiałam ominąć, ponieważ miałam jeszcze do odebrania różowe buty. Ale jeszcze został nam oczywiście kod na sześćdziesiąt Starcoins. Jest to True Story, tutaj wam się wyświetla nad moją głową. Jest to aż sześćdziesiąt Starcoins, więc wpisujcie to jak najszybciej, żeby nie przegapić. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wbijecie do TricoCup na Instagrama oraz na Facebooka, na mojego Instagrama również zapraszam na Discorda. Wszystkie linki potrzebne będziecie mieli w opisie, a ja oczywiście jak zawsze przesyłam wam gorące pozdrowienia.